Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj przygotujemy sobie schab po cygańsku, oczywiście po mojemu. Ja podałam go z kopytkami i mizerią. Plastry schabu, u mnie to cztery sztuki. Doprawiamy z obu stron solą, pieprzem. Porządnie wcieramy przyprawy. Każdy kawałek obtaczamy w mące. Nadmiar mąki strzepujemy i smażymy na patelni na mocno brązowy kolor. W międzyczasie kroimy sobie warzywa, cebula piórka, pieczarki, papryka w grubą kostkę i marchewka w takie półksiężyce. Wszystko mamy już pokrojone. Schab ściągamy z patelni i na tej samej patelni, dolewając odrobinę oleju, podsmażamy wszystkie warzywa do miękkości. Dodajemy przyprawy, sól, pieprz, czerwona papryka, majeranek, dwa ząbki czosnku i mój ulubiony bulion winiary rozpuszczam w trzy czwarte szklanki wody. Schab wykładamy na podsmażone warzywa, zalewamy bulionem i dusimy pod przykryciem do miękkości. W międzyczasie przygotowujemy sobie taką marynatę. To jest dwie łyżki keczupu, trzy łyżki pasaty pomidorowej i łyżeczka musztardy. Wszystko dokładnie mieszamy i zalewamy nasz schab na patelni. I dusimy go jeszcze pod przykryciem jakieś dwadzieścia minut. I gotowe. Smacznego!